W tym filmie pokażę wam dwadzieścia najlepszych tipów w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach w lesie, o których większości graczy nie wie. Będą to porady, które pomogą wam wbijać tysiące dni, czy zdobywać większą ilość gemów i innych rzeczy. Dlatego bez przedłużania przejdźmy do pierwszej porady. Także zaczynamy od pierwszego tipa i na sam start gry stwórz kompas. Kompas kosztuje trzy śrubki i właśnie ja go teraz stworzyłem. I czemu macie stworzyć kompas? Ponieważ on pokazuje, w którym kierunku znajdują się zagubione dzieci czy wróżka i również pokazuje wam, w którą stronę tak naprawdę idziesz po mapie. Zobaczcie, w prawym górnym rogu mam tutaj właśnie taką rzecz, która mi wyskakuje i zobaczcie, idę tutaj na północ, na południe, także tak naprawdę wiecie, w którą stronę idziecie mapę i jest on bardzo łatwy do stworzenia, więc każdy może sobie go stworzyć, dlatego stwórz kompas na sam start gry. Drugi tip to jeżeli chcesz zdobyć darmowe diamenty, to gdy zaczniesz łowić właśnie tutaj ryby, na przykład właśnie oto w tym łowisku i napiszesz na czacie takie słowo jak jej fishing, takie jak tutaj właśnie ja teraz piszę, to dostaniecie za darmo trzy gemy. Ja niestety ich nie dostałem, ponieważ działa to, widzowie, jednorazowo, tylko jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zróbcie to w tym momencie. Nie da się niestety tego w nieskończoność robić, ale gdy właśnie łowicie i napiszecie właśnie to, co tutaj ja napisałem na czacie, to możecie za darmo zdobyć właśnie trzy gemy. I okej, jeżeli dopiero zaczynasz z grą, to na sam start polecam ci taką klasę jak medyk. Kosztuje ona czterdzieści gemów, jak możecie zauważyć, dostajecie na sam start dwa bandaże i iks pięć szybszych odnowień. To oznacza, że możecie w bardzo szybki sposób wskrzesić swoich kolegów z drużyny, kiedy dopiero zaczynacie z grą. I kosztuje ona tylko czterdzieści diamentów, tak jak powiedziałem, więc jest bardzo łatwa do zdobycia. Wystarczy, że obejrzysz mój poprzedni odcinek, jak zdobywać gemy i tam będziesz wiedział, jak zdobyć w bardzo szybki sposób czterdzieści diamentów. Jeżeli nie masz żadnej broni na początku gry, to powinieneś jak najszybciej zdobyć włócznię. Jest to dosłownie najlepsza broń w grze, ponieważ ona ma właśnie daleki zasięg i jest łatwa do zdobycia. Zobaczcie, tutaj mam właśnie włócznię, która leciała mi z tej skrzynki czerwonej, tutaj tej podstawowej, najgorszej. Ale jeżeli wam się nie udało zdobyć jej z żadnej skrzynki, czy jej nie znaleźliście, to możecie ją zdobyć właśnie u tradera, który tutaj właśnie jest, jak możecie zauważyć. Potrzebujecie stopę królika oraz właśnie skórę wilka. Dlatego bierzemy tą stopę królika i zobaczcie, gdy dacie tą stopę królika, będziecie mieli do wyboru właśnie takie rzeczy, dlatego ja sobie wezmę dobrą siekierę. Wtedy, gdy mu dacie skórę wilka, to właśnie macie do wyboru włócznię. I ja naprawdę wam bardzo polecam włócznię, ja już mam, bo zdobyłem właśnie przed chwilą. I jeżeli macie speara i nie macie innych broni, to myślę, że wam nawet ten spear wystarczy. Jeżeli jeszcze nie dołączyłeś na naszego Discorda, to wbijaj na niego jak najszybciej. Mamy dużą społeczność i codziennie gra na kanałach po kilkadziesiąt osób, zwłaszcza graczy z Robloxa. Również możesz dostawać powiadomienia o eventach, na przykład w Grow a Garden czy stealabrainrot oraz brać udział w konkursach. Linka masz w opisie, wbijaj teraz. Kiedy masz mało H P, a nie masz bandażów ani klasy medyka, to ustaw się blisko ognia. Jak możesz zauważyć, mam bardzo mało H P i teraz podejdę do ogniska i jak możecie zauważyć, bardzo szybko Leci mi H P do góry. Zobaczcie, bardzo szybko się regeneruje, bardzo mi się szybko odnawia, przez to, że stoję właśnie przy ognisku i gdy macie, też macie lowa, macie mało H P, to ustawcie się blisko ogniska, wróćcie sobie do bazy, ustawcie się blisko ogniska i sobie odnowcie H P, bo w taki sposób możecie bardzo łatwo właśnie odnowić sobie H P, nie mając leczenia. Jest to bardzo dobry sposób, o którym w ogóle sam nie wiedziałem, ale teraz e, wiem, więc to będę używał. Jeżeli chcesz przeżyć bardzo szybko dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, to możesz schować się w tej jaskini, w której przed chwilą byłem, ale jedynym warunkiem, które będziecie musieli spełnić, to przynieść tutaj bardzo dużą ilość jedzenia, żebyście mogli tutaj właśnie się, żebyście się mogli tutaj karmić i jeść. I dosłownie no nie ma szans, że ktoś wam tutaj przyjdzie i was zabije, więc możecie tutaj cały czas awkować. Wystarczy, żebyście mieli jedzenie. Dosłownie macie gwarantowane dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, nikt wam tutaj nie powinien przyjść. Natomiast, żeby znaleźć pierwsze dziecko, czyli Dino Kid, potrzebujecie level trzeci ogniska, a do następnego dzieciaka Kraken Kida potrzebujecie czwarty level ogniska. Natomiast, żeby odblokować trzecie dziecko Kalmara, potrzebujecie właśnie kolejny level piąty ogniska i żeby zdobyć ostatnie dziecko, musicie wbić szósty level ogniska. No ja mam teraz level czwarty ogniska i żebym zdobył dwa ostatnie dzieci, potrzebuję level piąty ogniska i potem level szósty. Dlatego z każdym levelem jakby możecie odblokować kolejne dziecko i polecam wam oczywiście najlepiej karnister albo właśnie baryłkę ropy, no to daje najwięcej paliwa do ogniska i przy okazji zdobywaniu ostatnich dzieci macie bardzo dużą ilość szans, że traficie na Rabi Chesta czerwonego, a jak wam się udało właśnie na niego trafić kiedyś odblokowując te dwa ostatnie bobasy, to napiszcie w komentarzu, a dam wam serduszko. Nigdy, ale to nigdy nie kupuj zamrażarki. Czemu? Zobaczcie, właśnie tutaj mamy zamrażarkę za cztery skrapa i nigdy jej nie kupuj, ponieważ ona służy tylko do trzymania jedzenia i nic ona w zupełności innego nie robi. Zobaczcie, ona nawet lewituje w powietrzu, więc jakby sami możecie domyśleć, że ona jest dosłownie niepotrzebna. Tutaj możecie tylko chować sobie po prostu jedzenie, które no po prostu nie robi zwyczajnego sensu, bo możecie sobie po prostu mieć jedzenie położone na podłodze i zobaczcie, no właśnie to w taki sposób działa. Po co wam to takie coś? Naprawdę nie kupujcie zamrażarki, zamiast zamrażarki kupcie sobie lepiej lepsze łóżko albo właśnie nowy level crafting table'a. Naprawdę nigdy nie kupujcie zamrażarki, ona jest po prostu bez sensu. Kiedy na początku gry chcesz znaleźć latarkę, żeby móc oślepić jelenia, to zawsze gdy zrobisz drugi level ogniska, gdzieś w pobliżu znajduje się właśnie taka wieża. Jest to właśnie ta wieża, na której zawsze, ale to zawsze znajduje się latarka. Dlatego ja teraz na nią wchodzę i zobaczcie, tutaj będą latarki. I macie od razu latarkę, która wam się oczywiście na sam start przyda. Tylko musicie rozróżnić dwa rodzaje tych wież, ponieważ jest taka właśnie biała, na której jest zawsze latarka i jeszcze jest taka brązowa, na której jest zawsze skrzynka, ale na tej białej zawsze będą latarki. Jeżeli chcesz kupić najlepsze pety w Grow a Garden lub inne itemy do Robloxa, to idealnie się składa, bo na stronie Bloxboom z kodem Engie macie dziesięć procent zniżki na zakupy. Zobaczcie, wybrałem sobie takie pety i wpisuję kod Engie i dostaję naprawdę fajną zniżkę i można zaoszczędzić. Po zapłaceniu wszystkie zamówienia są dostarczane w mniej niż cztery minuty, podajecie swój nick z Robloxa i dołączacie do bota i zawsze macie gwarancję dostania przedmiotu albo zwrotu pieniędzy. Postaraj się jak najszybciej stworzyć Sundiala, czyli tarczę słońca. Kosztuje on pięć śrubek i pokazuje wam, ile czasu pozostało w ciągu dnia do nocy, czy na przykład w ciągu nocy, ile pozostało wam, żeby po prostu był dzień. I zobaczcie, tutaj w prawym górnym rogu pokazuje mi teraz, że za trzy minuty jakby skończy się dzień i będzie noc, więc jakby te trzy minuty jeszcze trwa dzień i potem się zaczyna noc, jeszcze wam tutaj tak pokazuję, dlatego to jest bardzo przydatne. Zawsze to kraftujcie na początku gry. Nigdy, ale to nigdy nie omijaj tego miejsca. Jest to właśnie wróżka, dzięki której możecie zdobyć właśnie różne darmowe rzeczy. Za dwadzieścia kwiatków możecie zdobyć właśnie tutaj na przykład nasiona jagód lub nasiona kwiatów. I te kwiatki są zawsze obok tej wróżki lub gdzieś po prostu na mapie. I dzięki tym kwiatkom możecie właśnie sobie zdobyć albo tą rzecz, albo tą rzecz. Tylko problem jest taki, że to działa tylko w dzień. Dobra, mamy dzień, więc ja teraz podejdę do tej wróżki i właśnie kupimy sobie coś za te kwiatki. Możemy kupić albo nasiona jagód, albo nasiona kwiatów, więc ja kupię jagody, także otwieramy, widzowie, i teraz właśnie na mapie będziemy mieli posadzone wszędzie jagody. I to jest bardzo fajne, bo biegacie sobie po mapie i tutaj przy okazji możecie po prostu brać sobie te owoce i to jest bardzo przydatne, jeżeli jesteście głodni. To jest O P, szczerze bym powiedział wam, żebyście tego nie omijali, zwłaszcza kiedy zaczynacie i macie po prostu trudniej, co nie? Kiedy zrobiliście ognisko na level czwarty, tak jak ja tu teraz, to nigdy już nie dawajcie drewna na te ognisko. Wiecie czemu? Ponieważ drewno na takim poziomie wam bardzo mało daje. Dawajcie takie rzeczy jak na przykład beczka ropy naftowej. Zobaczcie, ona ma cztery płomienie i daje najwięcej płomienia. I teraz mógłbym dać na to, ale jeszcze nie daję, ale właśnie widzowie, ja wam pokażę, że jak tutaj wyrąbię sobie drewno i je wsadzę do ogniska, to naprawdę bardzo mało dostanę tego jakby paliwa. Zobaczcie, ile dostaniemy, widzowie. No, dostałem z trzech drewna dwa paliwa. To jest bardzo mało, dlatego naprawdę drewno wsadzajcie tylko do, do przetwarzania, nie używajcie go już do ogniska. Jeżeli macie level czwarty, już się w ogóle totalnie nie opłaca. Jeżeli chcesz w bardzo łatwy sposób zdobyć właśnie dziecko, jeżeli masz bardzo na przykład słabe bronie lub jedną, to ustaw się na górze właśnie jaskini. Zobaczcie, tutaj te wilki podejdą po prostu pode mnie i ja teraz, widzowie, no dobra, ja zaskoczyłem, trochę zrąbałem, ale zobaczcie, teraz widzę, wróciłem i one tam sobie stoją i teraz po prostu mogę z góry do nich strzelać. No ja mam tutaj laser cannon od cyborga, więc to jest bardzo proste, ale na przykład rewolwerem też to świetnie działa, także możecie rewolwerem, riflem je w bardzo szybki sposób zabić, zamiast po prostu tracić H P, możecie je szybko się ich pozbyć. Zobaczcie, no. No i wszystkie są zabite, więc ja teraz sobie zrobię bobasa i to jest właśnie taki sposób, zamiast od razu na nie wchodzić, to po prostu możecie, widzowie, no z góry sobie wejść i je po prostu z góry zabić bezpiecznie, nie tracąc, widzowie, H P. Jeżeli chcesz mieć najlepszą broń w grze, to jedyne co potrzebujesz to właśnie tego rewolwera i potrzebujesz tego rifla. I zobacz, ja mam blisko ustawione te dwie bronie i teraz gdy strzelę szybko na przykład rewolwerem, zobaczcie, szybko strzelam rewolwerem i szybko od razu na rifla i zobaczcie, oddałem dwa strzały dosłownie w tej samej sekundzie, co czyni tą metodą, tym glitchem jedną po prostu z najlepszych combo broni, jaka jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach w lesie. No zobaczcie sobie, zabijemy tego na przykład, nie wiem, tą żabę i zobaczcie, no to jest po prostu mega O P. Jeżeli macie rifla i rewolwera, to możecie używać tego combo właśnie, bo myślę, że to jest właśnie bardzo dobre combo i właśnie bardzo w ogóle też dużo prosów używa tego combo. Podejdziemy sobie do tamtego wilka i spróbujemy na nim, albo dobra, nawet na tym i widzowie, uwaga. Pamiętajcie, że musicie mieć przeładowanego rifla i oczywiście rifla też, no i zobaczcie, no to po prostu jest mega O P, nie? Teraz pokażę wam, jak mieć dosłownie nieskończoność ammo w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach, oczywiście na broniach. Także widzowie, gdy macie właśnie crafting table level czwarty i macie skrzynkę z amunicją, możecie mieć dosłownie nieskończoność amma. Oczywiście to, widzowie, trochę kosztuje, potrzebujecie gemy kultystów do tego, ale gdy już macie tą skrzynkę z ammo, możecie zauważyć tutaj, że za trzy śrubki możecie kupić albo ammo do rifla, albo do ammo re do rewolwera, albo ammo do shotguna. Ja kupię teraz, zobaczcie, zobaczcie, ile kupiłem teraz ammo do rifla. Ja je całe zużywam i zobaczcie, ile mam ammo. Mam czterdzieści pięć ammo do rifla i naprawdę wam szczerze powiem, że ten ammo do kupienia tutaj za level czwarty jest naprawdę opłacalne moim zdaniem, także naprawdę wam szczerze z całego serca polecam to i polecam sobie naprawdę kupić tą skrzynkę z amunicją, jak wam potrzebne jest ammo, a no wydaje mi się, że scrapa jest dosyć łatwo zdobyć, ammo lekko ciężej, więc jakby wydaje mi się, że się opłaca naprawdę. Następny tip jest taki, żebyś zawsze, ale to zawsze postarał się grać z pewną klasą. Jest to, widzowie, nic innego jak klasa Lumberjack, dzięki której możecie bardzo dużo drewna zdobywać i drewno jest oczywiście bardzo ważne, zwłaszcza na drugim levelu, ponieważ przy okazji dostaje on więcej drewna i ma większą szansę na sadzonkę drzewa. Jeżeli macie piłę łańcuchową, no to oddajcie mu ją od razu, ponieważ on będzie dosłownie farmił tyle drewna, że może wam on dosłownie w chwilę całą bazę zbudować, także Lumberjack jest naprawdę bardzo fajną klasą i kosztuje oczywiście tylko siedemdziesiąt gemów, więc nawet ty możesz sobie kupić tą klasę, jest ona bardzo dobra. Następny tip jest taki, że jeżeli chcesz się zbugować pod tym crafting benchem i dosłownie nic nie będzie mogło was zabić, to jeden co potrzebujecie, to postawić w taki sposób oto mapę i potrzebujecie oczywiście jedną drewnianą ścianę. I widzę, teraz co chcecie zrobić właśnie w tym momencie, podejść właśnie w taki sposób do crafting bencha i żeby właśnie ta ściana drewniana była w właśnie oto w taki sposób i zobaczcie, stawiacie drewno, o czekajcie, nie wyszło, właśnie, no nie każdemu to może od razu wyjść, mi też dosłownie może to nie wyjść od razu. Niech ona będzie właśnie gdzieś w takim oto jakby stopniu i zobaczcie, widzę, zbugowałem się pod crafting benchem, no tak troszeczkę się zbugowałem, da się lepiej. I zobaczcie, ja teraz zbugowałem się właśnie pod tym crafting tablem i jeszcze jak postawicie sobie crockpota i właśnie tutaj uprawę sobie zrobicie marchewek i po prostu warzyw, to możecie po prostu cały czas tutaj siedzieć i was nic tutaj nie zabije, nawet kultyści was tutaj nie zabiją i będziecie mogli cały czas właśnie jeść, tylko musicie się bardziej zbugować pod tym crafting benchem. Okej, zobaczcie, teraz chyba jest dobrze, możecie sobie tak troszeczkę przejść, spróbować, żeby właśnie gdzieś się tutaj zmieścić. O, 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 dobra, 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 jestem tutaj. I zobaczcie, dobra, w tym miejscu dosłownie cały czas bym mógł siedzieć i dosłownie jeść sobie. Zaraz to przetestujemy jeszcze chwilkę. W takim razie zobaczcie, te marchewki wyrosły i ja je wkładam do kroka i tu nam też jeszcze dynia wyrosła, więc ja ją sobie szybko zjem. Ale wkładamy te marchewki i teraz robi nam się oczywiście zupa. No i uwaga, zobaczcie, mamy zupę, więc to działa. Polecam wam ten sposób na przeżycie w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach. Jeżeli chcesz bardzo szybko zdobyć dużo drewna, to postaw dosłownie w jednym miejscu wszystkie sadzonki. Zobaczcie, tu mam jedną posadzoną, stawiam tu wszystkie sadzonki i je po prostu wszystkie tutaj plantuję. O, i zobaczcie, właśnie nasze te drzewa wyrosły i teraz ja podchodzę do tych drzew i zobaczcie, kilka naraz po prostu w jednym momencie się rozwalają i zobaczcie, ile tutaj jest drewna. To jest bardzo dobry sposób, żeby jak po prostu rozwalacie drewno po mapie, to bierzecie wszystkie sadzonki, stawiacie je w jednym miejscu i po prostu jednym cięciem rozwalacie wszystkie Drzewa i macie tyle drewna, oh my god, to jest bardzo sporo drewna, ja tu chyba, no tutaj z trzydzieści drewna jest na luzie i trochę sadzonek też w sumie jest, więc używajcie tego, to jest bardzo opłacalne, tym bardziej jak macie jakąś lepszą siekierę, to to w ogóle odda, piłę łańcuchową, to tym bardziej, nie? I jeżeli chcecie kolejną część najlepszych tipów w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach, to zostawcie teraz subskrypcję, łapeczkę w górę i napiszcie komentarz i na dwieście łapek robię wam kolejną część najlepszych tipów, o wiele lepszych w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach, dlatego zostaw teraz komentarz i napisz, czy chcesz właśnie tą część drugą, a ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, ja spadam, no i elo.